Witam was bardzo serdecznie z tej strony Querti, a dzisiaj to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Counter Strike'a 1.6. Zagramy dzisiaj na serwerze ten zabijambolubię.pl for fun unikat 1 shot 1 kill.pl. Bardzo ciekawy serwer, już grałem na nim nawet w poprzednim odcinku. I lepszego serwera od tego nie znam. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jak ktoś jest ciekawy, jak mam na imię, to to proszę się zapytać w tym. Chyba tylko ja zostałem. O, dobra, terrorist in the win. To zapytajcie się w... Kurczę, jak się wyrzucało broń. To zapytajcie się po prostu w... Zapytajcie się w komentarzu i w następnym odcinku bym najwyżej powiedział, jak mam na imię. No więc już. O. Jakąś ciekawą broń, która by była naprawdę dobra. To ta. Dobra. Zero. Mam 0 na 1. I fajna mapa. Dobra. Kurde. Mamy 1 na 2. Tak jest życie. Gościu jest hardcorem 9 na 4. Gdzie ta broń? Gdzie ta broń? To była ta. O. A to mój, dobra. No. I wygrałem. Jak 1 na 2? Aha. To Reader. Jakiś osraniec. Boże. Spieprzył mi dwóch, których ja chciałem. O nos zrobił. Romany. Dobra. Wezmę jakąś inną broń. Dobra.
Ej, no jak, lol? Co to było? Lol, lol. Aha, to nie ten serwer, dobra. Zabity! Biorę tego. Szybko, szybko, szybko. A go zrobię. Patrzcie, o, boom! I deda. Jeszcze jeden został. Ale to było piękne. Jest, mam 3 na 6. Znaczy, to też źle, ale... Dobre. Coraz lepiej gram. O, dobre. To jest taka mapeczka. Dobra, mniejsza z tym. Ta broń, ta broń. O nie! Co? Pff, nie zabiłem nikogo. Dobra, trudno. No, chcę coś zrobić, ale nie mogę, no masakra. No, kurde. Kurecze. Nie zauważyłem, że zostałem sam. Nie, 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 nie zauważyłem. Czym on nawala? Miniga? Nie, shotgunem. O, okej. Tak, zaczynamy grę. To zaraz ją skończymy. Mówiłem. Kiciuś. Kiciuś jest pro. O. Shotguna mi zajumał. Jak on... Nie. O. Tu jest shotgun. Kurczę. CT wygrali. No to jakby było 2 na 1. Daj mi moje... No. Znowu mi shotguna zabrał. Nie wiem jak się... 4 na 13. Masakra. Dobra, chwila, muszę coś zrobić. Muszę zobaczyć, ile nagrywam, bo... Dobra. Przez ścianę.
Dobra, myślę, że to chociaż tą wygramy. O, teraz. Dobra. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym filmiku, bo ja już nie wytrzymam. Dobra, to do zobaczenia w następnym filmiku. Narazka.